Kogo z kuflem wita zorza, to piechurzy z łukomorza. Piki do boju, miecze w dłoń, Nilfgaardczyka, goń, goń, goń.
<laughs>
Przed kim Emhyr Macykora, to redańscy z Tretagora. Piki do boju, miecze w dłoń, Nilfgaardczyka, goń, goń, goń.
Goń, goń, goń. Dobre!
Te, ludź, tu redańska armia stoi. Przejścia nie ma, nie będziesz kradnął łodzi.
I gdzie ta redańska armia?
No, przecie tu stoję. Co, ludzi nie widzi? Zaciągłem się do armii króla Radoswida V. I mam rozkaz bronić łodzie.
Hmm, te łodzie są w marnym stanie.
Miałem bronić łodzie, ale nie było drewna na ten taki płot do obrony. Ale były łodzie. Zrobiłem płot z łodzi i teraz łodzie bronią się same.
Kto cię zwerbował do redańskiej armii?
Żadnych werbli nie było, ale były żołnierze. Setnik mówi, pilnować łodzie, bo je chłopi mogą ukraść, e, bo to ich. Ja nie rozumiem.
A ja chyba tak. Skonfiskowali te łodzie chłopom i bali się, że chłopi będą próbowali je odebrać. <laughs> Co było dalej?
Setnik poszedł, a żołnierze pili. I tak śpiewali, że ho! Ja słucham, ale chłopi przyszli z kosami. Ja chcę pomóc armii. Idę, a wtedy chłopi w krzyk, żołnierze w krzyk. A ja wcale nie mocno, ale oni leżą. Żołnierze też. Ale rozkaz był pilnować łodzie. To ja pilnuję. Ja teraz żołnierz jak się patrzy. I nawet e, śpiewać umiem. I śpiewać?
Nie, już słyszałem, nie trzeba. A gdzie są ciała? Żadnych tu nie widzę.
Ja był głodny. Brzydko marnować jedzenie. Chłopów nie szkoda. Kolegów trochę szkoda. Posiłku nie szkoda.
Hmm. Żołnierzy nie szkoda, ale chłopów... Też nie szkoda. Chłopów szkoda trochę.
Rozumiem. Wojna rządzi się swoimi prawami.
A ludź też żołnierz?
Mm, nie.
Ja mogę cię zrobić żołnierz. Wtedy ja setnik. Ja mówię, przynoś farbę i ludź przynosi farbę.
A, jaką farbę? O czym ty mówisz?
No farbę czerwoną i białą. W mieście mają. Ale ja nie mogę iść, bo jak pójdę, to chłopy zara łodzie zabiorą. Złe chłopy.
Tak się składa, że mam przy sobie farbę. A! A! Ha, ha! Eee, eee, o. O co chodzi?
Ja mam farbę, ale nie umiem malować.
To rzeczywiście może utrudnić sprawę.
<laughs>
A ludź umie malować? Ja rozkazuję. Niech umie.
Mm, to chyba zależy co.
Ptaka niech namaluje. Takiego redańskiego, jak na herbie.
Dawaj.
Mogę spróbować. Masz jakiś pędzel?
<laughs>
Piękny, piękny ptak. Jak żywy całkiem.
Tak myślisz? Cóż, jeśli ci się podoba.
Dobry ludź, nie taki jak inne. Dziękuję. Jak to